Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam koszulkę na oczach i nic nie widzę. A to dlatego, że gramy w ciuciubabka Battle Royale.
Tak jest!
Jej!
Yeah!
I z takiej racji, że w ostatnim filmie nie szukałem, to no to szukam.
To teraz szukam. Ho, ho!
I tak czy ten, czyli tak, generalnie może ustalmy jeszcze pomieszczenia, jakie są, żeby wiedzieć, jakie pomieszczenia się wykluczają.
No.
No tak, to jest powiedzmy salon. No dalej lecimy, nie wiem, czy to korytarz, to liczymy jako korytarz?
Nie, to chyba jako jedno.
To jako jedno?
No.
Tak, też mi się wydaje.
No dobra, jako jedno. Łazienka, schody mogą być osobnym nawet tym sektorem. Schody będą osobnym sektorem. Co nie? Dalej lecimy. Tutaj powiedzmy ten...
Sypialnia.
Sypialnie dwie. Jedna sypialnia, druga sypialnia.
Aha.
To jest jeszcze teren schodów. To jest powiedzmy teren schodów, no i łazienka. I wyklucza się od najdalszej strefy, no czyli wiadomka. Dobra, to my teraz ten... W sumie nie ma tak za dużo co się tu ukrywać, ale chodźmy.
Też o tym myślałem, ale tam.
Tutaj?
Dobra, dobra, będzie zajebiste.
Ostrożnie, że się o głowę nie uderzył.
Stary, wejdziesz?
Dobry.
Bartka chyba lepiej tutaj.
Dobra, niech wchodzi dobrodziej.
Zabierz tamto z podłogi, bo jak to potłuczę, to będzie. Dobrze.
Plaga, pomóż mi z moją dupą.
Właź.
O kurwa. Gdzie
Kamerzysta go tam prowadzi.
Dobra, nie, dobra, właśnie, dobra, idealnie. Dobra, dobrodzieju, muszę przyznać, że to jest bardzo fajna miejscówka.
Weź nóżkę mieć dymne.
Dobra, idziemy dalej.
Ja zostaję tutaj.
Teraz ja muszę pomyśleć. Standardowo. No to gdzie mam się schować? Chyba nie mam wyboru, będę mógł...
Na razie. Pa, pa.
Dobra. Chyba nie mam wyboru, będę musiał zrobić starą, dobrą szkołę. Nazywaną...
Well shit, Piotrek.
No, muszę to wyciągnąć.
Międzyłóżkowa? Wysunąć cię?
Jestem bezpieczny. O, dobra.
Parówy! Wydaje mi się, że wszyscy są gdzieś u góry, ale chodźmy jeszcze awaryjnie przy ścianie. O, halo! Zresztą w ogóle dlaczego ja musiałem wyjść? Przepraszam bardzo.
Bo tak!
Jak to jest ciuciubabka i tak nic nie widzę, a to nie hide and seek, co?
Bo tak!
Dobra, słyszę was gdzieś tam u góry chyba. O! Dobra. Łazienka, kibelek. Halo? Jakiś gałganek tutaj jest pewnie. Jakiś gałganek tutaj. Okej, tu nie ma. No nie, teraz największa zagwozdka. Wejść po schodach.
Dobrego dnia!
No dobrego, dobrego. Okej. Chyba na Spidermana idę.
Wypuść nas!
Zaraz wypuszczę spokojnie.
Shit!
A, wiedziałem!
Nie! Najgorzej!
O, diabeł!
Kurde!
<laughs> Wypuść nas!
Gościu.
Dobra. Aha! Wiem, że tu jesteś, gałganku. Halo? Anybody's home? Kurde, chyba nie ma nikogo. A pod łóżkiem? Nie, nie, nie ma się, kurde. Nie ma takiej opcji, że ktoś się schował pod łóżkiem. Albo nie, zróbmy tak. Pierw tu. O. O. Halo, jakiś tauncik może? Jakiś może tauncik? O, czyje tutaj?
O nie, tu nikogo nie ma!
No nie!
Nie było tu nikogo!
No dobra, byłaś, kurde, w hide and seeka się bawią, a nie w ciuciubabkę.
Prawie mnie kopnął w jajka.
<laughs> Czy ktoś tutaj jeszcze jest? Noga to jest bardzo dobry sposób na sprawdzanie, kurde, terenu. Co? Halo? Bladii mi się, kurde, nie podoba. Gdzieś się chowa w jakimś dziwnym, głupim miejscu. Ty, gdzie są drzwi? A, tu, dobra. God damn it.
Wypuśćcie mnie!
O, ty dziadu! Wiedziałem, <laughs> że gdzieś tu. Okej, to czekaj, kto mi jeszcze został?
Kto zarządza strefami?
Już tam pełznę.
Góra zamknięta!
Okej. Spokojnie. Movement kobry. O ty dziadu, no gdzie ty jesteś, no?
Łazienka na dole wykluczona. Wykluczona jest.
Dobrodziej. Dobrodziej.
Łazienka na dole wykluczona.
Salon wykluczony też.
Dobrodzieju! Okej.
To jest softbox, Kups. Tak, to jest softbox.
Okej.
Nawet podobny do mnie.
No nie. Kurde, nie wiem, gdzie on jest. Ej!
Co się stało?
Ty, mam pomysł.
Wiedziałem!
O, ładnie.
No, ładnie się.
O kurde!
Hello there!
Druga runda.
Druga runda.
Ale gdzieś mam się schować?
Chodź, chodź, chodź.
Teraz Bladii idzie na główny ruszt.
Porę roku Bibladiego.
Dobra, wystawcie go tam.
Tu masz wyjście, uważaj na próg.
I stopień, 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 stopień.
Idziesz na kanapę na zewnątrz.
Dobra.
Dobrze.
Gdzie to jest siedzenie? O tu.
Chłopaki, musicie mnie wsadzić do kominka.
Dobra. Pakujemy cię.
Mam pomysł. Nie wiem, czy on będzie dobry, ale...
Oj, oj. I wszyscy za tymi krzesełkami w taki sposób?
Ej.
Chodźcie razem. Ja się wbijam tutaj. Będę stał pod samym sufitem. Nikt nic nie zauważy.
Dobra, czekaj, tutaj tylko. O. Dobra. I teraz zaczynam. Zacznę od tutaj, żeby sprawdzić, czy na pewno nikt się nie ukrył gdzieś tu na przykład za zasłoną. Dobra, gałgany, gdziekolwiek jesteście, ogłaszam. Nie macie żadnych szans. Kurde, aż strach tu chodzić, co nie? Kurde, na pewno tutaj ktoś jest. Już? Znalazłem kogoś? A tak szybko? Ja kto to jest? Halo, gałganie.
Halo?
No, co tu się, co to jest?
Co ty?
Kurde, jak się schował.
Jezu, czuję się taki oblegany w ogóle.
Ej, co tu się, ej, tu ktoś jeszcze był, kurwa.
Co?
To jakąś pułapkę zrobili.
Co?
No, ktoś tu Dobra, diabeuu, wychodź stąd i się...
No ja zostaję, gościu, mi to wygodnie.
Już, do kąta. Nie ma takiego chowanka. Nie no, to jest odkurzacz. Dobra. Chodźmy dalej. Diabeuu, tam wykluczaj strefy.
Wiem, zaraz wykluczam.
145 sekund.
Mniejszy pokój na górze wykluczony.
Jesteś tu? Nie ma stąd ucieczki. Gałganie. Słyszę twój oddech. Wiem, że tu jesteś. Co to za zamykanie drzwi, kurde?
Do pół odcinka. Powiedz mu diabeł, jak wyjdzie, że cię nie przeklinaj. Jestem bezpieczny całkiem. Nikt się tego nie spodziewa.
No dobra, jednak tu nikogo nie ma.
Jednak stwierdziłeś, że się wystraszy, czy coś?
Tak, poszedłem stranko, ale...
Wykluczam duży pokój. Górę ogólnie. Góra wykluczona.
Kurwa, tylko gdzieś tu jest stół, cholera wie, gdzie on jest. Co dywanik?
To ja.
Przemieszcza się. Zaraz się go pozbędziemy. Jesteś na tym stole? Na pewno nie ma.
Już nie. Schody wykluczone!
Czy wszyscy są tutaj?
Ja jestem tutaj.
Na bank coś tutaj jest.
Łazienka wykluczona!
Jest tu! Mam cię, kurwa. Wychodź stąd.
Ojej.
Chodzą tu pewnie wokół mnie, gałgany.
Kamerzysta.
Się przemieszczają. Kurde, no już nie wiem, gdzie można ich szukać, ja pierniczę. Tu i sprawdziłem. Tu nikt chyba nie wrócił. Gdzie oni mogą być? Nie wiem. Hej, gdzie jesteście, lamusy? Odezwać się! No, kto jeszcze został? Plaga, dobrodziej? No? Nie no, gdzieś tu jest, pewnie w kanapie się schował. Jak ja otworzę kanapę? No
Korytarz out.
Kurde, biega tu jak popierniczony pewnie. Za dużo miejsca tu jest.
Róbcie tam.
No, oni się jeszcze nie odzywają. Tam cika jakiegoś dajcie, a nie. No? No co za typy, nie odezwą się. Za szybko się przemieszczają, kurde. Tu ja się boję o ten stół, weźcie ten stół, wyrąbujemy go tu stąd. Nie będzie żadnego stołu. No, zniszczymy go tu. Tu nikogo nie ma. Tu jest balkon. Sprawdźmy.
Ja ci ten stół pomagam przesunąć.
To jeszcze zobaczę, czy tu drugiego gałgana jakiegoś nie ma.
No.
Może coś jeszcze się czai, nie ma.
Pomacaj, pomacaj.
Dobra, stój tu, dobrodzieju, pilnuj tego stołu.
Dobra.
Twoim zadaniem będzie pilnować stołu. Sprawdzę, że nikogo nie ma. Dobra, stół opanowany. Nikt nie ruszy dobrodzieja. Proszę go nie ruszać. Widziałem to. Gdzie ty jesteś? Tu stoisz, dobrodzieju?
Tu stoję, spokojnie.
Dobrze, stój tu, stój tu. No!
O nie!
Mam cię! A!
Masz mnie!
O, chyba wszyscy, co nie?
O, tak, to była dobra runda.
O kurde.
Najlepiej jak stół przestawiałeś. <laughs> Nie.
Trzecia runda. Szuka plaga. Przygotowany jak najbardziej. Chowa się.
Go klakson.
Go klakson.
Go klakson na balkon.
Klakson, klakson.
Klakson na balkon.
Dobra, uważaj, tu masz drzwi. Tu masz drzwi i tu masz drugie i uważaj próg i potem jeszcze schodek.
Klaks, klaks.
I schodek i sobie siedzisz elegancko.
I schodek. I sobie siedzisz, dobra. By strefa się nie zakończyła w jakieś inne miejsce.
Na górę, żeby tutaj nie było Tutaj jest miejsce spoko, ale łatwe do znalezienia.
Może przenieśmy to jedno krzesełko, ja wejdę na szafę.
Nie, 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 nie.
No usiądę sobie tak chociaż, no proszę cię.
No bo się rozjedzie.
Nie, nie.
Nóżki ma plastikowe, zobacz, nie bladii, nie, nie,
Ufa tam. No proszę cię.
Nie wiem, czy wszystko było tak jak moje, nie?
nie.
Dobra, no tak starczy. Dobra, poprawię najwyżej, właśnie. Ja bym się tu... Dobra.
Żeby on się na was nie rzucił, bo was zgnie.
No to trudno.
Trudno, starczy. Chillujemy se pod materacem.
Jest impreza, jest fajnie.
Dobra.
Powiedz, co robisz kamerę.
Szafa jest przesunięta. I wciskamy się elegancko tutaj. W sumie na razie nie muszę się wciskać, ale w razie czego mogę.
Idealna miejscówka, jestem nie do znalezienia.
Siu. Nie ma szans, dobra, idź go zawołaj.
To już? No. Żeby tu próg jest. Okej. Mam taktykę. Obmyślałem to wszystko. Myślę sobie, że pójdę od razu na górę, a jak strefy będą się zamykały, to odetną dół. Ha, ja tam będę czekał. To jest taktyka. To ty, dobra. Ej, goście! Słyszałem, jak się bladii śmiał. Jesteście skończeni. Halo? Jest tu kto? Już jestem na samej górze? Czy jeszcze są? Co jeszcze?
Mhm, jeszcze dwa schodki.
A, dobra. Słyszałem to. Kto trzyma te drzwi? To chyba nie drzwi. A może to drzwi? Nie wiem. Wow! Co to za pułapka na Plaksa? Ja to zamknę. Wow, jeszcze jedna pułapka na Plaksa. Ha, teraz spróbujcie stąd wyjść. Słyszałem te śmiechy. Ktoś trzymał te drzwi chyba. O, ktoś tu jest.
Kurde, no really? What the hell, bro?
O, chciałem... Próbowałem je zamknąć i nie dało się, więc się domyśliłem, że ktoś się musi trzymać.
Ale to akurat nie ja blokowałem, tylko dywanik.
O, to miałeś pecha.
Najgorzej, nie.
Czy ktoś u wuja w łóżku się schował?
Salon wykluczony.
Jezu, czy ktoś jest pod łóżkiem? To, ej, bo ktoś jest pod łóżkiem chyba, nie? Ej, gościu! Gele, gele, gele! Gele, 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 gele! Gele, gele, gele! O kurde! To dobrodziej!
O, to ja!
O.
Znalazłeś mnie!
Wow.
Kurde. No nic, to trudno. O. Ojejku, panie Plaga, nie spodziewałem się tego, że mnie pan tu znajdzie.
No. Czyli co, mówisz, że na 100% byłeś tam sam bez Bladiego? <laughs> Ktoś tam jest jeszcze! To on! Kto to? Byłaś! Wiedziałem! O kurde.
Łazienka jest zamknięta. Cały dół wykluczony już.
O Jezu. Szafka. To chyba nie wszedł do szafki.
Okej. Niczego tu nie rozwalę.
My tu jesteśmy.
O! Ten... Kto to był? To nie był nikt z was, prawda?
Głowy wykluczone.
Jezu, jak trzasnął tymi... Coś tu spada.
W szarkach.
Okej. Bladii? O. Ty jednak wlazłeś do tej szafki? Nie. Słyszę tu coś. Co? O ty gnoju! Byłeś za tej szafy! Naprawdę byłeś tu? Serio? Wow! Dobrze kurze powycierałeś na pewno.
Toaleta na górze wykluczona.
O co za gość, będziemy się ganiać dookoła tej szafki? Czy już sobie dajesz spokój? Tam ktoś jest?
Co tam, Plaga?
Ej! Łazisz za mną! O ty! O,
Mały pokój na górze wykluczony.
czuję się niebezpiecznie. No tu łazi cały czas. Ło! Co to było? Mój nosek biedny, ała! GoPro mi się sunęło. Kurwa, chcesz mnie zabić? Kamera? Mhm. Co tu jest bladii gdzieś? No co jest grane? Ale jesteś niedobry. To nie był dobry pomysł, żeby iść tutaj. Ja się boję, że spadnę z tego łóżka i tyle będzie.
Ej, mój łóżko! No halo!
Koniec tego!
Ostatnia strefa została. Tylko pokój na górze. Duży pokój.
Jest za szafką, ale go nie mogę złapać, no. Słyszę cię! Przyciśnij go szafą. O!
No!
Wychodź!
To koniec, Bladeuszu!
Przegrałeś!
O nie! Nie!
Mam cię! Jej! Bladii pogromca!
Plaga tam wyrąbał po prostu łóżko. Koniec zabawy! <laughs> Yeah.
I tak było! Tak! Jeżeli przeciwnik gra brudno, ty też musisz grać brudno. Tak!
No, to był dobry mecz. Powycierałem wszystkie kurze za szafą.
No, tak czułem.
Bardzo dobry i słuchajcie, to będzie koniec tego odcinka. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Filmy co sobotę o 17:00. Oprócz tego obczajcie
Mercha, którego mam na sobie i on też ma, i on też ma, i on też.
Wszyscy mamy.
Elo, elo!
Chcecie być tak fajni jak my, kupcie sobie mercha.
I zapraszamy was na naszego Instagrama chorsmeni, do którego macie linka oczywiście w opisie. Wchodźcie i lajkujcie.
A filmiki w każdą sobotę o 17:00!
Da!
Bang!